Cześć słoneczka, z tej strony Ciocia Mrok, ze mną jest mój asystent Mariusz i tak jak zapowiadałam, zajmiemy się w końcu recenzowaniem mang. Ale żeby wprowadzić jakieś reguły tej serii, ja to widzę tak. Nazwijmy tę serię Pierwsze Wrażenie i będziemy tutaj recenzować tylko i wyłącznie pierwsze tomy serii, ponieważ wiele mang w Polsce nie jest jeszcze kompletnie wydana, nie jest też ukończona przez autorów, mówię tutaj głównie o shoenach. A wiadomo, serię, jeśli zaczynamy ją czytać, zwykle zaczynamy od tomu pierwszego, chyba że jesteście Mickiewiczem i lubicie po prostu zacząć od środka, nie? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, recenzuję tylko i wyłącznie mangi wydane w Polsce. Ponieważ uważam, że jeśli polecam Wam coś publicznie, to powinniście mieć możliwość tego w dość łatwy sposób zakupienia, nie ściągania z czegoś. Przy okazji też będziemy wspierać rodzimy rynek wydawniczy oraz twórców mangi, nie? Okej, to tyle w kwestiach organizacyjnych, przejdźmy do samej recenzji. A dzisiaj porozmawiamy sobie o Księdze Przyjaciół Natsume, tudzież jak głosi japoński tytuł Natsume Yuujinchou. U mnie z tą mangą wiąże się pewna historia, mianowicie kiedy chodziłam w zeszłym roku po Game Centrach w Tokio, zobaczyłam tego kota i generalnie przez cały szereg dziwnych zdarzeń w końcu trafiłam na anime. To znaczy najpierw trafiłam na mangę, a dopiero potem na anime. Nie przedłużając, jest to manga autorstwa Yuki Midorikawy i powiem Wam, że to jest moje pierwsze zetknięcie z tą autorką i o mój Boże, jestem tą mangą zachwycona. O czym w ogóle jest ta historia? Głównym bohaterem mangi jest Takashi Natsume, który po swojej babci Reiko odziedziczył nadnaturalne zdolności widzenia istot spoza tego świata. I teraz w mandze one się nazywają yokai, a z tego co pamiętam w anime mówią o nich Ayakashi. I powiem za bardzo, że tak etymologicznie nie wiem, czym się różnią jedne duchy od drugich. Wiem, że yokai to są demony, ale z terminem Ayakashi zetknęłam się po raz pierwszy, także jeśli ktoś jest lepiej obeznany w japońskiej mitologii niż ja, to poproszę o wyjaśnienie mi tego, bo ja jestem głupia. No i generalnie Natsume jest sierotą. Tuła się pokrewnych i znajomych, ponieważ nikt go nie chce przytrzymać na dłużej, no bo to dziecko gada o jakichś rzeczach, których nikt nie widzi. Tak się troszkę outsiduje. No kurde, dziwne jest, nie chcemy go, nie? No i w momencie, kiedy go poznajemy, trafia do państwa Fujiwara. To są dalecy krewni jego ojca i mieszkają w okolicy, w której mieszkała również za młodu babcia Natsume. W okolicy tej roi się od yokai i zdaje się, że wszystkie czegoś od tego naszego Natsume chcą, ale chłopak totalnie nie wie, o co im chodzi. No i uciekając przed jednym takim, niechcący zrywa barierę do kapliczki, w której w Maneki Neko zaklęty jest potężny duch Madara. Nie, nie ten Madara, ten Madara. I od naszego ducha, zaklętego chwilowo w formę Maneki Neko, przebywał w niej ciutkę za długo, dlatego większość czasu widzimy go właśnie w takiej formie. Ja Wam teraz wyjaśnię szybciutko, co to jest Maneki Neko. Maneki Neko to jest figurka kotka przynosząca szczęście i wygląda ona o tak. To są moje Maneki Neko. No i ten duch, ponieważ zbyt długo przebywał w postaci tej figurki, większość czasu widzimy go właśnie jako takiego uroczego, pokracznego koteczka. Wyjaśnia on naszemu bohaterowi, że ma dlatego tak przesrane, ponieważ jego babcia miała takie hobby, że wyzywała yokai na pojedynki i gdy te je przegrały, odbierała im imiona i zapisywała je w tak zwanej Księdze Przyjaciół. I mając te imiona, zyskiwała władzę nad tymi demonami. No i kiedy Natsume, bardzo podobny do swojej babci, wrócił do tej miejscowości, wszystkie yokai się rzuciły na niego, bo chcą te imiona odzyskać, no bo jak to jest, że nad potężnymi duchami ma władzę jakiś śmiertelnik, no nie może tak być, nie? No więc Natsume znajduje w rzeczach swojej babci ową księgę przyjaciół. Nasz Natsume, jako że jest dobrym chłopakiem o złotym sercu, oddaje te imiona. A Madara, zwany też przez Natsume Nyanko Sensei, albo w polskim tłumaczeniu Mistrz Nyanko, jako że ma bardzo dużą chrapkę na Księgę Przyjaciół, zawiera z Natsume taką umowę, że on go będzie przed tymi yokai bronił, a w zamian za to Natsume, kiedy już umrze, odda mu to, co z Księgi Przyjaciół zostanie. No i w zasadzie wokół tego opiera się cała akcja mangi. I mimo że mamy tutaj oddawanie imion potężnym duchom spoza tego świata, to jest to manga bardzo taka spokojna, wyważona. Nie będziecie tu mieli jakiejś wielkiej akcji, ona się bardziej skupia na odczuciach bohaterów. Bardzo się skupia też na rozterkach Natsume, chociaż jak sama autorka napisała tutaj w takich uwagach odautorskich, ona za bardzo monologów pisać nie lubi, zwłaszcza monologów chłopaków. Ale dzięki temu też nie musimy się skupiać na takim angstowaniu, mój Boże, jaki ja jestem samotny, tylko to tak wynika z samo siebie, bo jeśli ta manga już o czymś opowiada, to opowiada o samotności. I to o samotności, która dotyka nie tylko ludzi, ale też te yokai. I jest to taki przekrój przez rodzaje samotności, od samotności przez odrzucenie, od samotności przez czekanie na kogoś, kto nigdy nie wrócił, aż po taką samotność, którą może odczuwać Bóg, który traci swoich wyznawców. Także jeśli miałabym opowiedzieć, o czym jest ta manga, to ona jest takim studium samotności. Ale mimo tego, że porusza taki dość smutny temat, jakim jest samotność, To ma raczej taką dość pokrzepiającą nutę, bo te wszystkie historie się bardzo w taki optymistyczny sposób kończą. W dodatku duet Natsume i Nyanko Sensei wnosi tutaj naprawdę dużo humoru. Zwłaszcza w zestawieniu z taką powagą i spokojem Natsume i gdyraniem Madary. I generalnie jeśli chodzi o takie duety bohater plus jego magiczne zwierzątko, to jest... Oni są w moim top 5. Może kiedyś zrobię takie zestawienie top 5 bohaterów i ich magicznych zwierzątek. Oni są w pierwszej topce, mówię wam. Także jeśli lubicie takie mangi o raczej spokojnej akcji, takie właśnie typu okruchy życia, że tam tej akcji nie ma za dużo, a rzeczy sobie płyną, się dzieje w otoczeniu japońskiego lata, to myślę, że to jest manga dla was. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to są rysunki. Chciałabym powiedzieć, że manga jest jeszcze narysowana przepięknie, ale powiem wam, że w kwestii kreski to ona nie powala. Ta kreska chwilami jest taka wręcz szkicowa, niedbała, jakby autorka tylko chciała zarysować szybciutko to się dzieje. Tła prawie nie ma. Natomiast moim zdaniem posługuje się babeczka po mistrzowsku rastrami, ponieważ, jak już mówiłam, samo tuszowanie jest takie bardzo szybkie, wręcz niedbałe i całego klimatu tak naprawdę nadają rastry, które są nałożone w ten sposób, że po prostu czujesz, że akcja dzieje się latem albo jesienią i to takie ciepłe słoneczko, takie właśnie letnie, ono bije z tej mangi, także cieniowanie na plus, ale sama kreska dla mnie jest tak 2 na 5. Nie jest tragiczna, ale nie jest też najładniejsza. To, do czego mogę się jeszcze przyczepić, to są projekty postaci. To, że kreska jest średnia, srał to pies, bo zwykle to, że kreska jest średnia, to nadrabia to fabuła i jako tako projekty postaci. Natomiast projekty postaci tutaj leżą i kwiczą. Natsume jest zaprojektowany tak, że mógłby być pierwszym lepszym randomem w tle i nie wiedzielibyśmy, że to jest główny bohater, gdybyśmy go zestawili z jakimiś innymi. Jedyne, co jest zastanawiające w jego wyglądzie, to on ma tak narysowane oczy, że one mają pionowe źrenice. Jak ja sobie przejrzałam tą mangę, to jest jedyna ludzka postać z tak narysowanymi oczami. I teraz ja nie wiem, czy autorce wyszło to niechcący, czy zrobiła to specjalnie, czy za tymi jego oczami wiąże się jakaś tajemnica. Nie wiem, może to są właśnie te oczy, które widzą więcej. Nie wiem, bo kłóci się to z całym designem bohatera.
Który, jak już mówię, równie dobrze mógłby stać gdzieś w tle za innym bohaterem. Na szczęście nadrabia, że tak powiem, swoim wnętrzem, także w tym wypadku nie liczy się wygląd, tylko wnętrze, bo tak jak sama manga nie jest narysowana najlepiej, za to ma super treść. To tak samo Natsume, mimo iż nie jest najlepiej zaprojektowanym bohaterem pod kątem wizualnym, to po takim początkowym, kiedy myślimy, że to jest taki dobry chłopak o złotym sercu, nie, takie dość... To on z każdą historią moim zdaniem nabiera głębi i też rozwija się jako postać, bo z takiego bardzo, bardzo wycofania, bo wiecie, on się tam po tych ludziach tułał, nikt mu tam nie wierzył, że widzi różne rzeczy, nie? To się troszkę też na innych ludzi otwiera. No i kolejne zastrzeżenie, które mam jeszcze takie, jak jeszcze jesteśmy w designie postaci, to są projekty yokai. O Jezu! Wiecie, te yokai są oparte na japońskiej mitologii, wierzeniach i nic poza tym. Żaden z nich się nie wyróżnia, żadnego nie zapamiętamy jakoś tak wizualnie, kiedy już zamkniemy opowieść. Generalnie zostanie w nas przesłanie tej opowieści i taki smutek, ale jeśli chodzi o design postaci, to jest taki B. Ani yokai, ani ludzie się nie wyróżniają, także to jest na minus. Jedyny projekt, który tutaj się broni, to jest projekt Madary. Moim zdaniem jest to projekt genialny, jeśli chodzi o późniejszą dystrybucję gadżetów. I wierzcie mi lub nie, ale w Japonii, zwłaszcza latem, projekt Nyanko Senseia był, zwłaszcza w game centrach, wszędzie i proszaki, jednego widzicie tutaj, i jakieś przypinki, i widziałam również szklanki z nim. To wszystko schodziło i to naprawdę tak na gadżetach ten projekt wygląda fajnie. I to jest w zasadzie jedyny udany projekt taki graficzny w tym. A, i manga ma przepiękne okładki, zwłaszcza te w polskim wydaniu. Moim zdaniem są ładniejsze niż japońskie. Także pomimo tych mankamentów kreskowych, o których wspomniałam, to ja uważam, że jeśli historia i bohaterowie pod kątem charakterologicznym się bronią, to warto dać historii szansę. Ja na pewno kolejne tomy sobie kupię. I Wam też polecam. Jeśli tak jak ja lubicie sobie od czasu do czasu przeczytać coś spokojniejszego, to myślę, że jest to spoko opcja, zwłaszcza teraz w lato, kiedy ma się dużo czasu właśnie na takie głupotki jak czytanie mang. Także to by było na tyle. Ja również zrecenzowałam to anime u siebie na blogu, także link będziecie mieli w opisie. Także zapraszam Was na moje socjale. Jeśli chcecie, to zostawcie mi suba albo komentarz, albo co tam chcecie. Wolna wola. A ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Do zobaczenia. Dziany!